TVG-9 12 czerwca bieżącego roku 2010 Liga Monarchistów Litewskich, to znaczy Wielkolitewskich, monarchistów Wielkiego Księstwa Litewskiego, odnowiła akt poświęcenia narodu litewskiego, znaczy wielkolitewskiego, w skład którego według monarchistów wchodzą mieszkający na terenie byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego Polacy, Litwini i Białorusini. Akt poświęcenia tego narodu Najświętszemu Sercu Jezusowemu i Niepokalanemu Sercu Maryi. Ta uroczystość miała miejsce w miejscowości Białyniczy. To jest właśnie kościółek w Białyniczy w rejonie mohylewskim na Białorusi. No tutaj na tej fotografii widzimy, jak w przeszłości wyglądała ta miejscowość. A tutaj obecnie jak wygląda. No Liga Monarchistów, no konkretnie pan Aleksander Stralcov-Karwacki zapraszał mnie na tą uroczystość. No jednak trochę się bałem, że służby Łukaszenki zabiorą mi kamerę i nie będę miał czym kręcić filmów do TVG-9. No co prawda Łukaszenka skłócony z Moskwą obecnie coraz bardziej, a Pan Bóg różnymi drogami ludzi prowadza. Może w końcu wejdzie na właściwą drogę, no ale niestety nie nastąpi to zbyt szybko. No także, ponieważ TVG-9 niebogata, no to bałem się z kamerą jechać. No i tylko zdjęcia mogę zaprezentować z tej uroczystości.